Siema, dzisiaj będzie poradnik pobrać cheaty do Minecrafta. Są różne cheaty, na przykład Catlean, Thunderhack, Impact, Interia, Wurst, LiquidBounce, Grim i tak dalej. Ale my się zajmiemy tymi darmowymi, bo je, bo je najłatwiej pobrać. Pokażę wam, jak konfigi wywalić i tak dalej. I przy okazji, żeby odebrać ten konfig, musicie oczywiście mojego Discorda wbić, który będzie podlinkowany w opisie, jak i komentarzach. Tak samo jak stronki, które wam pokażę, jak pobrać na przykład Catleana, bo dzisiaj się tym klientem zajmiemy, bo moim zdaniem on jest najlepszy aktualnie. No to dobra, wchodzimy w swoją przeglądarkę. No i dobra, przechodzi-, kurde, przechodzimy na taką stronkę, która się nazywa Catlean. Po prostu wpisujemy w przeglądarkę Catlean i klikamy w pierwszą zakładkę. Tak to powinno wyglądać. Klikamy download. Ja już to mam, więc tego nie ruszam. Klikamy zapisz. Dalej, potrzebujemy takie coś jak FABRIC A P I i FABRIC LOADER. No i dobra, ja już mam te stronki, oczywiście wam je podlinkuję. FABRIC LOADER, FABRIC A P I. Klikamy download. Wybieramy wersję jeden dwadzieścia kropka jeden, bo pod taką wersję pobraliśmy Catleana. Zresztą piszę nam to tutaj. Klikamy w tą. Czekamy pięć sekund, aż nam się pobierze. Ja oczywiście tego nie będę pobierał, bo już to mam. Dobra. Dalej. FABRIC LOADER, klikamy download. Download for Windows. I ja też to mam, więc tego nie ruszam. Wy musicie to pobrać, żeby wam działało. Dobra. Przerzucamy te pliki, które pobraliśmy na pulpit. Ja na przykład mam FABRIC LOADER i przyjmiemy, że nawet to jest taka sama wersja i przyjmijmy, że to jest na przykład Catlean. Dobra, klikamy Windows plus R. Wpisujemy appdata procent. Dobra, i przechodzimy tam do kropka Minecraft, schodzimy niżej, szukamy takiego czegoś jak mods i wrzucamy te pliki. A, zapomniałem, że potrzebujemy Fabric, y, Language Kotlin, to ja wam to pokażę. Oczywiście on też będzie podlinkowany. Klikamy pobierz i wybieramy wersję jeden dwadzieścia kropka jedenaście, taka sama jak jest Catlean. Klikamy download. Ja już to mam, więc tego nie potrzebuję. No i dobra, przechodzimy do folderu mods, wrzucamy te pliki, co wam pokazałem, Catlean jeden dwadzieścia kropka jedenaście i tak dalej. Jeżeli na przykład, yy, oglądacie to później, nie wiem, na przykład parę miesięcy później, no to pewnie będą wyższe wersje. Czyli na przykład ten plik będzie się nazywał Catlean jeden dwadzieścia kropka dwa, na przykład kropka pięć. E, I wtedy potrzebujecie FABRIC, e, A P I taka sama, jak jest nazwa tutaj na końcu. Nie, czyli przyjmiemy, że momencik. No dobra, mam. Zmień nazwę i na przykład on się nazywa Catlean podłoga, y, jeden dwadzieścia kropka dwa kropka pięć. No to potrzebujemy FABRIC A P I jeden dwadzieścia kropka dwa kropka pięć. Tak samo, y, Fabric Language Kotlin pobieramy na tą wersję. Dobra.
Mm, dalej, już jeżeli to wrzuciliśmy, to możemy to wyłączyć. I potrzebujemy takie coś jak FABRIC LOADER. Pokazałem, jak to pobrać, klikamy w to dwa razy, przerzucamy to oczywiście na pulpit i wybieramy taką wersję, na którą pobraliśmy Catleana, tak jak wam pokazałem przed chwilą. I klikamy zainstaluj. Dobra. Dalej, wyszukaj i wpisujemy TLauncher na przykład. Ja mam takiego launchera do Minecrafta. Czekamy chwilę, aż nam się odpali. No i dobra. Yy, po zainstalowaniu tego FABRIC LOADER, tak jak wam pokazałem, klikamy zainstaluj tam. Mm, powinna pojawić nam się taka wersja, fa-, wersja FABRIC LOADER jeden dwadzieścia kropka jedenaście i klikamy rozpocznij grę. Przy okazji pokażę wam, jak go skonfigurować i musicie dołączyć na Discorda, mm, aby otrzymać config. Jeżeli chcecie oczywiście, a config no to taka konfiguracja, e, czyli że na przykład no nie będziecie musieli robić um, własnego konfigu, czyli własnych ustawień cheata.
С возвращением Ботнет. Ой, Скептик.
Dobra. Tryb jednoosobowy, stwórz świat, jeszcze raz stwórz świat. I zaraz wam powiem, pod którym się cheat odpala i tak dalej. Dobra. Tak on wygląda, cheat się odpala pod P. I jak wgrać ten config? Yy, przy okazji wam powiem, jak tam zbindować. Gdzie jest tutaj kropka bind? Nie ma. Dobra. Eee, klikamy na na przykład aurę i, no i klikamy środkowy przycisk myszy i mamy press any key. Czyli to znaczy, że na przykład klikamy Z i pod, i aura będzie pod Z. Tak jak widzimy, aura został włączony. A jeżeli chcemy to odbindować, to klikamy P. Jeszcze raz środkowy przycisk. No i klikamy Escape. A nie. Jednak sobie po prostu zmieniamy binda. Kurde. Klikamy binda i wiecie. Wybieram sobie na przykład teraz pod R. I odpala nam się pod R. Dobra. Teraz jak wrzucić ten config? Dobra, to klikamy P. Klikamy Windows. I mamy takie coś. Klikamy na to prawy, kurde, prawy przycisk myszy. Open X in Explo-, Explorer. Wiecie, o co chodzi? Explorer. <laughs> No dobra. I pobieramy ten config z mojego Discorda, który będzie podlinkowany w opisie, jak i komentarzach. To tu wchodzimy na niego. No i dobra, ja wam podlinkuję tego Discorda, wy będziecie tutaj, schodzicie sobie niżej, mamy jak otrzymać cheaty, klikamy na to i klikamy przejść do serwera. Schodzimy niżej i mamy takie coś jak konfigi. Klikamy na to i szukamy catlean config. Klikamy i tutaj po, kurde, sobie pobieracie, pobierz.
I dobra, jak to wrzucić? Tutaj mamy ten folder modules, no to ja sobie dodam tutaj nową kartę. No i dobra, mam ten default kropka C T L on, przerzucam sobie go do, no i mamy, nie? Dobra. Eee, ja już mam ten config, więc, więc go po prostu, no sobie no nie wrzucam drugi raz. Tak, tak <laughs> kurde, tak jak pokazywałem. Eee, przerzucamy i mamy ten config, nie? Gdy wejdziemy do Minecrafta, tutaj nam się pojawi. Lub jeżeli nam się nie pojawi, po prostu włączamy i wyłączamy Minecrafta. Jeżeli chcemy go odpalić, no to po prostu na niego klikamy. To oczywiście nie jest ten config, to jest ten config. No, dobra. No i na przykład odpalił mi się ten config. Ale wolę na swoim default, który wam, który będzie. Eee, jeżeli chcecie własny config, klikacie prawy przycisk myszy i sobie ustawiacie. Nie? Dobra. Eee, teraz będą klipy mm, z tego konfigu, żeby wam pokazać, jak on wygląda, czy jest dobry. Eee, wam opiszę jeszcze, pod którym się odpala różne rzeczy. Na przykład yy, wam napiszę w tym konfigi, że na przykład killaurę się odpala pod R i tak dalej. Dobra, no to teraz przechodzimy do klipów. To byłoby tak naprawdę na tyle. Możecie wbijać do mojego Discorda, dajcie suba i lajka, podbijcie film. No i to by byłoby na tyle z gadania. Teraz będą klipy. Siema.
Kocham te balety, białe parapety, ujebane od fety, wtedy pięknie jest. Ziomek robi kreskę, ja rucham tereskę i lecę na imprezkę, bo chcę bawić się. Kocham te balety, białe parapety, ujebane od fety, wtedy pięknie jest. Ziomek robi kreskę, ja rucham tereskę i lecę na imprezkę, bo chcę bawić się. Ujebany po całości, feta we mnie dzisiaj gości. Tracę nad sobą kontrolę, jak za dużo to pierdolę. Najebany pięknie cacy, feta idzie już na tacy.